Dan, i co zrobimy?
Koła pędzą, kręcą się, silnik warczy i auto mknie. Tłoki tłoczą, dudni stal, leci, leci w samo stal. To Bruno dobrze zna każdy silnik. Naprawi statek, bo wie, co to wirnik. Zreperuje silnik, gdy potrzeba. Mechanikiem Bruno jest, to jego fach. Wierci, stuka, szuka śrub. Brum, brum. Kocha Bruno smary i tłuk. Kręci, spawa, stuk, puk, puk, żeby silnik znów działać mógł.
Film z serii Bruno Brum Brum. Ratunek dla Gambo.
Patrz, widziałeś, co przyniósł farmer Fred? Cała miska, ogromna porcja owocowych bąbelków. Wiem, że za nią nie przepadasz, ale wpadnie do nas twoja kuzyneczka Jelly, a dla niej to przysmak, że hej. Lubię tę psinkę. Gambo, cieszysz się, że znowu ją zobaczysz? No, lepiej tu posprzątaj. Co pomyśli, jak zobaczy ten bałagan? Od czego zaczniemy? Może najpierw naszykujmy jej posłanie. Wspaniale, Dan, to się jej spodoba. O, patrz! Dottie i jej autobus! Gambo, przyjechała Jelly!
Ktoś do was, Bruno Brum Brum. Ta mała suczka jest wyjątkowo urocza.
Cześć, Jelly! Bardzo się cieszymy, że z nami pomieszkasz, prawda, Gambo?
Pójdę już. Jestem dziś bardzo zajęta.
Jelly, witaj w naszym warsztacie. Dana, pamiętasz, prawda? I oczywiście Gambo. Proszę, przygotowaliśmy ci wygodne posłanie. Mamy też twój ulubiony deser, miseczkę owocowych... Ktoś widział owocowe bąbelki? Gambo, ciebie owocowe bąbelki wcale nie interesują, zgadza się? Słuchaj, Jelly, masz wspaniały węch. Poszukasz ich? Gambo! Ty schowałeś owocowe bąbelki? Niedobry Gambo. Chodź, Jelly. Czas na obiad.
O, dziękuję, Jelly. Zupa i kanapka z kremem czekoladowym. To lubię. Teraz naleję ci soku z owocowych bąbelków i możesz zaczynać jeść. A? Gambo! Gambo! Jeśli nie przestaniesz wszystkiego chować, nie dostaniesz dziś więcej ciastek. O, mój biedny psiaczek. Uwaga! Samolot ma awarię!
Aha.
O, Pete, co się stało?
Mój on. Co za śliczna mała psinka.
Jelly, oto pilot Pete. I jego samolot. O co chodzi, samolociku?
<laughs> Ma czkawkę.
Czkawkę? O, ciężka sprawa. Co zrobimy, Dan? No tak, mój poradnik. Co zrobić, gdy samolot ma uporczywą czkawkę? Dziękuję, Jelly.
Jelly lubi pomagać, prawda?
Tak, Pete, bardzo, bardzo lubi pomagać. Cóż, czkawka, sprawdźmy. Kiedy ja mam czkawkę, tylko jedno mi pomaga, dużo picia. A? Lepiej sprawdzę w książce. Z samolotami może być inaczej. A tak, miałem rację. Gdy samolot ma czkawkę, trzeba mu dać dużo picia. Wszystko jedno co, z wyjątkiem soku z owocowych bąbelków. Sok z owocowych bąbelków sprawia, że samolot wiruje.
Samolociku!
Gambo!
Samolociku!
Gambo, wracaj! Wszyscy wsiadać! Ogłaszam alarm!
Mój samolociku!
Musimy jakoś ich ściągnąć. A, tylko że Gambo nas nie słyszy.
O, no tak. Bruno, przecież możesz skorzystać z mojego radia. Używam go, żeby powiedzieć samolocikowi dobranoc.
Świetny pomysł, Pete. Gambo, zaszczekaj, jeśli mnie słyszysz. Świetnie, Gambo. Teraz Pete powie ci, jak pilotować samolot, tak, żeby nic ci się nie stało.
Oj, jeszcze nigdy nie uczyłem psa latać.
Nie szkodzi, poradzisz sobie.
Prawda. Gambo, pod lewą łapą masz drążek. Wygląda jak duża kość. Służy do sterowania samolotem. Nie, nie w tę stronę.
Dobrze, Gambo, daj drążek do przodu. Udało mu się! Wyprostował lot. Patrzcie, lecą w stronę warsztatu. My też! O, musimy zrobić miejsce, żeby Gambo mógł wylądować. Wspaniały pomysł, Jelly. Gambo może celować w linię zrobioną z ciasteczek. Gambo, widzisz nas? Teraz odepchnij drążek od siebie, żeby zejść niżej. I kieruj się w linię z ciasteczek. Dobrze, tak trzymaj. Leć prosto.
Wolę nie patrzeć. Stój! Mój samolociku!
Świetnie się spisałeś. Uratowałeś samolot.
Samolociku, widzisz? Nie masz już czkawki.
<laughs> Pewnie najadł się strachu przy lądowaniu. Posłuchaj, piszą o tym w poradniku. Jeśli picie nie pomaga, trzeba samolot przestraszyć.
Oj, Gambo, udało ci się psim swędem.